Zapraszamy na streama.
Planszowe Bestie.
Halo, halo. Najpierw nas słychać, teraz będzie nas widać. Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Planszowe Bestie, czyli Paulina, Teos i Łuczu. I dzisiaj mieliśmy przyjemność dla Was zagrać w grę Candy Hunters Łowcy Cukierków, która w tym roku wystartuje ze swoją kampanią wspieraczkową na GameFoundzie. Do, jakby do wsparcia tej kampanii Was również zachęcamy i dziękujemy Smart Flamingo za przekazanie nam gry do pokazania jej Wam. Ponieważ Teos tłumaczył zasady Candy Hunters, idąc naszym standardowym trybem, ja sobie zacznę, pozwolę sobie zacząć moje ocenę, moją opinię na temat Candy Hunters.
Gościu.
No i generalnie gra jakby trzyma standard, do którego Smart Flamingo nas przyzwyczaiło, czyli jest to przyjemna gierka z prostymi zasadami, dużo główkowania, jeśli chodzi właśnie o układy, dużo takiego myślenia nie dość, że logicznego, to też myślenia przestrzennego, coś co mieliśmy już do tej pory, czy to w Etherze, czy to w A I Space Puzzle.
Skakuj jest.
Tutaj też musimy się troszeczkę zastanowić, w jaki sposób chcemy, żeby ta plansza nam działała. Fajna sprawa, że tutaj tą planszę też współtworzymy, więc ona się stale zmienia, ale te zmiany nie są na tyle duże, żeby jakoś całkowicie nas blokowało lub wyłączały z gry. My tutaj tak naprawdę mniej niż bardziej świadomie sobie przeszkadzamy, poruszając się duszkami, i tutaj przy większej ilości partii dopiero pojawia się taki, taki właśnie element blefu na zasadzie, ok, on dał tutaj swojego ziomka i teraz czy on chce, żeby ten ziomek tam został, czy dał go celowo tam, żeby, żeby go wyekspediować, żeby trafił na to miejsce, które ja chcę, żeby trafił, tak?
Żeby go wyekspediować, nie?
Więc tutaj pojawiają się mind gamesy. Sama gra szybciutka, przyjemna, dwie minuty jeśli chodzi o tłumaczenie zasad, a potem, potem już czerpiemy fun z gry. Jeśli chodzi o wykonanie, tak naprawdę no tutaj widzimy takie zalążki tak naprawdę, no bo jeśli to jest prototyp, to też ciężko ocenić ostateczne wykonanie, no ale jest to, do czego nas Smart Flamingo przyzwyczaiło, czyli kompaktowe pudełko, kompaktowe karty, gra, którą możemy wszędzie zabrać, nie ma problemu, żeby ją gdzieś przechowywać, czy nie wiadomo ile miejsca na kalaksie zajmować. Fajny pomysł z tymi dyniami wydrukowanymi, podejrzewam, że to może być jeden ze stretch goli może,
Być może, albo po prostu addon, tak?
albo addon.
Który będzie można dodatkowo mm, gdzieś tam sobie spimpować Candy Hunters, nie?
Tak jest. Także gra przyjemna w obcowaniu. Podoba mi się zajawka tego elementu układanki logicznej, czyli właśnie w instrukcji pokazane takie rozwiązania tych zagadek.
które sugerują, że po prostu będziemy mieli, tak jak to wspomniał, kart, na których będziemy mieli pokazany pewien układ i ten układ będzie zawsze rozwiązywalny w jeden sposób, więc będziemy musieli się po prostu zastanowić, będzie opowiedziane, ile mamy ruchów na to, co możemy zrobić, no i w tym momencie będziemy musieli tak zaradzić sobie tą planszą, żeby, żeby udało nam się do tego układu doprowadzić. Ja też wyczytałem w instrukcji taką fajną informację, że te układy logiczne są też o tyle fajne, żeby pokazać Ci, jakie triki możesz robić w tej grze, grając kompetytywnie, tak? Chociażby to, że nasz duch może się poruszyć do dwóch razy i to, co pokazywaliśmy tutaj na streamie, że te duchy mogą de facto wrócić na swoje miejsce, tak? Jakby musimy ruszyć duchem, ale wykonując ruch możemy wrócić ruchem, ruchem, duchem w to samo miejsce, więc generalnie to jest taki triken, z którego się uczymy podczas gry. Mam nadzieję, że kampania wypali. Będę bardzo ochoczo mówił znajomym o, o tej grze, bo, bo jest takim prostym, lekkim abstraktem. Na pewno nie, nie jest jakaś przekombinowana albo nie ma jakichś turbo skomplikowanych zasad, więc to jest duży plus. No i mam nadzieję, że też jakby dwie rzeczy, do których Smart Flamingo troszkę nas przyzwyczaiło, mam nadzieję, że one się też utrzymają, e, czyli po pierwsze cena jakby ostateczna produktu, która jest, która do tej pory była e, atrakcyjna, raczej przystępna.
No, raczej przystępna. No.
No i druga kwestia, czyli prędkość wydania, tak? No tutaj mam nadzieję, że Smart Flamingo będzie to miało trochę na swoim sztandarze dalej, e, taką dużą ich zaletę, że to, co e, wydają właśnie poprzez wspieraczki, to bardzo szybko trafia do wspierających, czyli nie mamy kazusów zablokowanych statków w porcie albo czegoś jeszcze niedopracowanego, czegoś niedokończonego, e, tylko te produkty no, są dowożone tak naprawdę e,
Mhm. W okolicach trzech miesięcy po zakończeniu kampanii, trzech, czterech mniej więcej, więc, więc tutaj akurat to jest błyskawiczna sprawa.
tak, co jest tak, co
A tutaj zobaczymy też, kiedy w ogóle kampania będzie uruchomiona i jak długo będzie trwała, bo tego jeszcze nie wiemy.
mhm.
Los Torpedos też właśnie pytał, pytał na czacie, a cena czy też będzie kompaktowa? No i tutaj jeszcze nie wiemy, tak? Nie mamy żadnych oficjalnych informacji, więc, więc no, na pewno jak będziemy wiedzieć, to wtedy się podzielimy.
Mhm.
No tak jak już wspominaliśmy, można zasubskrybować, po prostu zaobserwować już stronę preview tej kampanii na GameFoundzie i, i na pewno będą jakieś maile, czy, czy po prostu w formie na przykład komentarzy, jakichś aktualizacji do tej kampanii, jakieś dodatkowe informacje będą się pojawiały, nie?
Tak, no i z mojej strony tyle chyba. Ja bawiłem się dobrze, więc jestem nawet nie tyle, że zaskoczony, bo, bo spodziewałem się, że raczej, raczej przy tej grze będę się dobrze bawił, więc dla mnie było ok.
Pauline.
Okej. <laughs> E, bardzo przyjemna gra. E, podoba mi się tutaj wykorzystanie tematu Halloween, bo nie, bardzo taki fajny motyw, zwłaszcza dla fanów e, tego typu klimatów. Bardzo ładnie jest wykonana. E, I to, co zawsze tutaj, jeśli chodzi o Smart Flamingo, e, łapie mnie za serduszko, czyli znowu flaming jest e, przerobiony pod e, tematykę gry.
Możemy pokazać do tego.
Tak, mamy teraz flaminga z dynią na głowie.
Tak jest.
Natomiast co do samej gry jest przyjemna, mm, aczkolwiek jakbym miała wybierać pomiędzy tymi, które już ogrywaliśmy tutaj, no to wybrałabym Ether albo A I, Space Puzzle.
Pumpkinhead. Mhm.
Jednak mm, Candy Hunters ma w sobie coś takiego, że mam poczucie, że to jest kolejna podobna gra. Więc y, jest w porządku, ale n-, nie mam takiego poczucia, że bardzo chciałabym tą grę mieć na półce.
Mhm.
Natomiast jeśli nie mam pozostałych, to czemu nie? Jakby na tej zasadzie. To takie moje pierwsze odczucia, ale wiem, że jest to właśnie prototyp, więc jeszcze zobaczymy, czy gra się jakoś tam zmieni. Natomiast co do wykonania, bardzo podobają mi się kafelki, y, które układamy. Nie wiem, jak one się sprawdzą dla osób, które mogą mieć problem z kolorami, bo tam widziałam, że powtarzają się domki na konkretnych kafelkach.
W sensie wzory ko- domków, tak?
Tak, wzory się powtarzają.
Hmm?
Mm, jeszcze możemy to sprawdzić, ale jestem prawie pewna.
No, zob- zobaczymy, natomiast, natomiast nie, no tutaj mamy, nie, są różne, są różne, różne są, różne są.
No właśnie, tak, wiem, że są y, różne, w sensie da, dla danego koloru się powtarzają.
Dla danego koloru się powtarzają, no.
E, tylko i tak, i tak jestem ciekawa, jak, jak to w odczuciach może być
Mhm.
Mhm, jasne.
dla kogoś. Czy jest to, jest to na tyle gdzieś tam e, czytelne. Bardzo ładne są duszki, te e, drewniane, chyba to są drewniane e, dynie, także jest to bardzo ładne.
Mhm.
Także jeśli chodzi o wykonanie, to bardzo na plus. Nie wiem w sumie, co więcej dodać. Myślę, że można przekazać głos Teosowi.
Dobra, ja dzisiaj y, postaram się szybciutko, bo, no, no bo też gra jest mała i tutaj też nie będziemy się nie wiadomo jak rozwlekać. E, ukuło się takie stwierdzenie, że jakaś gra jest prosta, ale nie prostacka i to raczej pasuje do Candy Hunters. Ona jest prosta, nie jest prostacka, natomiast nie jest też jakimś naprawdę rozdmuchanym, wybitnie, wybitnie dużym, jakimś takim zaawansowanym tytułem. Mimo wszystko ona powoduje, że musimy uruchomić pewne trybiki w swoim, w swoim mózgu odpowiedzialne za postrzeganie przestrzenne i to dla osób, które lubią takie abstrakty logiczne, na pewno, na pewno będzie na plus. Ja mam tutaj taki trochę feeling, hmm, ja wiem, trochę może Nowej Luny, tylko że nie buduję tego u siebie, tylko budujemy wspólnie.
Mam trochę taki feeling realizacji kart celów w Takenoko, które są związane z układem planszy. Oczywiście to są jakieś takie zbiór takich prostych mechanik, które możemy odnaleźć w innych podobnych tytułach, tak, podobnej, podobnej wagi, czy na przykład jak ktoś się uprze i tutaj będzie szukał jakichś, nie wiem, porównań, to Tashkalar to też może i mieć nawet trochę racji. Natomiast, natomiast no, do czego to się sprowadza? Do naprawdę prostych, naprawdę banalnych zasad, które, które tak jak Adaś już wspomniał, możemy wytłumaczyć w minutę. Myślę, że tutaj głównym targetem będą jednak gracze familijni, gracze trochę bardziej casualowi. Zobaczymy, w jaki sposób będą wyglądały te warianty zaawansowane, bo tutaj też jesteśmy trochę po słowie z Łukaszem Makuchem ze Smart Flamingo. I na przykład dowiedzieliśmy się, ja w sumie nie, nie, nie wiem, czy ja mogę o tym mówić, ale wam o tym powiem, najwyżej dostanę po uszach, gdzie jest, zapytałem, czy będzie możliwa opcja, kiedy, że będziemy przekładać po prostu jakieś kafelki, które już się znajdują na planszy. I właśnie jest taki wariant zaawansowany gdzieś tam w planach, gdzie, gdzie właśnie ta plansza będzie trochę bardziej rotować, bo tutaj na ten moment w tych zasadach podstawowych jednak wkrada się drobna losowość, no bo jeżeli się zablokujemy i gdzieś nie mamy jakiegoś dojścia, no to my tam za bardzo nic nie zrobimy, liczyliśmy na jakąś kartę celu i jesteśmy z nią trochę uwaleni, bo, bo inny gracz na przykład po nas wywalił nam jeszcze jakiś kafelek dodatkowy z planszy, więc zanim my odbudujemy ten układ, to może minąć trochę więcej czasu, a ta gra tak naprawdę trwa przez sześć, sześć tur każdego gracza, tak? Więc, więc ona bardzo szybko się kończy. To też powoduje, że w zasadzie od, od pierwszego ruchu nie mamy miejsca na pomyłkę, tak? Musimy po prostu starać się już w pierwszym ruchu po prostu zrealizować jakiś cel. Czy nam się to uda, czy się tam, nam to nie uda, trochę też jest zależne od tego, jakie karty po prostu dobierzemy. Na plus to, co ogranicza losowość, bo, bo tutaj też akurat kontaktowaliśmy się z Łukaszem, jest fakt, że właśnie najpierw realizujemy cele, a dopiero potem dobieramy karty, czyli nie ma takiej możliwości, że na przykład realizuję kartę, dobieram nową, a znowu mi coś pasuje i mogę tak po prostu no, lecieć na farcie, tak, i zrealizować tak po prostu kilka kart od razu.
Mhm.
Więc tutaj zobaczymy, jak będzie, jak będą finalnie rozwiązane te warianty i te zasady. Na ten moment na pewno, jeżeli chodzi o graczy familijnych, mogę Candy Hunters polecić, natomiast czy ja bym chciał grać w Candy Hunters? Może niekoniecznie, gdybym był w, powiedzmy w jakimś takim towarzystwie bardziej, e, bardziej zaawansowanym, tak? Wydaje mi się, że tutaj jednak mm, jakieś takie inne filerki e, trochę, trochę bardziej mnie urzekają. Jednak jest to gra, która Ja też nie mam chyba takiego wrażenia, żeby mi się grało tak bardzo swobodnie. Nie wiem, czy może nie nagrałem się jeszcze na tyle, żeby jednak e, tak szybko odblokować sobie ten trybik w głowie, który odpowiada za widzenie tych wszystkich układów i, i jednak musiałbym się trochę bardziej zaangażować na starcie. To nie jest taka gra, w którą po prostu rozkładam i, i już i gram, tylko muszę się zastanowić nad tym pierwszym ruchem, nie?
Mhm.
Być może przy jakimś takim częstszym graniu będzie to miało, będzie to miało większe znaczenie. Natomiast no, jeżeli chodzi o grę właśnie taką rodzinną z dzieciakami, jak najbardziej można Candy Hunters polecić. Ja mam drobne zastrzeżenia na ten moment, jeżeli chodzi o kwestie wizualne. Oczywiście tutaj mówimy o prototypie i mówimy tutaj o, o niefinalnej wersji tego produktu, natomiast to też na pewno przekażemy te, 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 te uwagi w jakimś takim większym feedbacku do wydawnictwa. Mam wrażenie, że Candy Hunters może się trochę średnio prezentować w praktyce, jeżeli chodzi o granie przy jakimś takim gorszym oświetleniu. Przy granie, nie wiem, w knajpie, przy granie właśnie w jakimś takim ciemniejszym pokoju, gdzie po pierwsze kolory postaci tych żetonów, na przykład kolor czerwony i kolor taki brązowy są dosyć mocno zbliżone do siebie, jeszcze kolor fioletowy, więc to już też się może tak trochę bardziej zlewać. Kolory tych budynków, te żetony zielone chociażby i niebieskie też przy jakimś gorszym oświetleniu mogą, mogą się zlewać, więc tutaj wydaje mi się, że jeśli jest, jeśli jest opcja, żeby jeszcze graficznie trochę po prostu popracować nad kontrastami tych barw, byłoby to, byłoby to moim zdaniem wskazane, tak? Więc zobaczymy, jak to, jak będzie wyglądał finalnie Candy Hunters.
Mhm. Zanim jeszcze recenzja, tutaj pytanie od Lizaka, czy można grę porównać do e, Dragonino King Domino?
Mhm.
E, chyba nie, uciekłbym od takich porównań, bo tutaj tak naprawdę w King Domino zależy nam na tym, żeby tą planszę jednak sukcesywnie rozbudowywać i cały czas jakby ona tutaj zostaje, a w Candy Hunters musimy też się przestawić na to, że ta plansza będzie nam znikała i trochę zależy nam na tym, żeby te wyrwy tam robić.
Mhm. Mhm.
Ja myślę, że tutaj w Candy Hunters bardziej w dalszych grach będzie nam zależało na tym, żeby na przykład doprowadzić do sytuacji, w której jednym ruchem jesteśmy w stanie dwa cele zrealizować, tak? Bo to też jest jakby możliwe.
Mhm. Mhm. Oczywiście.
E, tylko się do tego ruchu odpowiednio przygotować, więc troszkę inne myślenie, poniekąd podobne, ale, ale, ale troszkę inne. Mhm.
Dobrze. No to moi drodzy, przechodzimy w takim razie płynnie do recenzjocepcji, resume, podsumowanie podsumowania gry Candy Hunters Łowcy Cukierków, która, miejmy nadzieję, ukaże się nakładem wydawnictwa Smart Flamingo. Pytanie numer jeden, dla kogo jest gra Candy Hunters, naszym zdaniem?
Mm, no raczej właśnie dla graczy familijnych, e, być może jako gra, mm, taka właśnie pierwsza gra dla rodziny, powiedzmy, tak, że ktoś dopiero zaczyna, tak, i takie właśnie Candy Hunters bardzo fajnie tam wejdzie.
Mhm.
E, hmm, no i chyba tyle. No i dla miłoś-, miłośników, dla osób, które lubią gry, e, logiczne, abstrakcyjne, mm, jeśli pojawi się ten tryb solo, to właśnie dla, dla jakichś osób, które lubią łamigłówki na zasadzie, żeby sobie to porozwiązywać samemu, bo ten setup gry też nie jest jakiś mocno skomplikowany, więc też da się szybko tą grę rozłożyć.
Mhm. Mhm.
E, i, i chyba tyle. To jest taki główny target, podejrzewam, e, zakładam, jeśli chodzi o, o Flamingów.
Mhm. Tak, ja tutaj też się zgodzę jak gdyby w zupełności. Nie wiem, czy masz coś jeszcze do dodania, Paulina.
Nie, poza tym, że mnie kot ugryzł.
No to jeśli, no to jeśli nie, no to przechodzimy do pytania numer dwa, czyli co odróżnia Candy Hunters od innych y, tego typu gier? I wydaje mi się, że właśnie ta, y, ten, ta plansza, którą jednocześnie i układamy, i ją jednoczymy, i, i ją jednocześnie y, niszczymy.
Mm, hmm. I psujemy, tak?
Y, Dosyć dużo właśnie też takiej interakcji negatywnej. W sumie właśnie niby gra rodzinna, a tej interakcji negatywnej może się tutaj trochę, e, trochę pojawić, tak? Bo właśnie, a coś zabierzemy komuś jakiś, jakiś układ. E, Jest trochę losowości, no bo jednak przy grze na większą liczbę osób, no tutaj mm, ci pozostali gracze mają trochę większy wpływ na to, co nam z tej planszy zniknie, mogą nam i pomóc, i mogą nam tak naprawdę e, bruździć, więc tutaj tak trochę na dwoje babka wróżyła, <clears throat> ale, ale wydaje mi się, że kwestia tej, tej właśnie e, planszy, którą i jednocześnie budujemy, i jednocześnie ją sobie e, niszczymy, więc e, co? No to przechodzimy do ocenek w skali B G G od jeden do dziesięciu.
Mhm.
Adaś.
U mnie to będzie siedem i pół. E, przyjemna, e, prosta, nieprostacka gra. E, chętnie będę do niej zasiadał. E, i być może ktoś to wykreśli z bingo, ale jestem ciekawy, jak będą wyglądały te układanki solo, w sensie te, te logiczne.
Eee, dla mnie sześć i pół.
Mhm.
Jakby, no tak jak powiedziałam, jest, jest w porządku, ale no mnie nie, nie porwała.
Mhm. Y, Dla mnie też będzie sześć i pół. E, Tutaj akurat y, fajna gra, do której siądę, ale raczej z graczem, e, z graczem familijnym. Mogę sobie zagrać w Candy Hunters właśnie z dzieciakami, mogę sobie zagrać w Candy Hunters z seniorami. Natomiast niekoniecznie proponowałbym ja Candy Hunters w towarzystwie osób takich grających, tak? Wolałbym jednak, wolałbym jednak inne tytuły, ale tutaj właśnie... Hmm?
Co za paluszek.
Mhm. Paluszek, bo teraz tak sobie pomyślałem, że też musimy jeszcze raz to podkreślić, że to jest Candy Hunters w wersji prototypowej i być może to się zmieni, tak?
Mhm. Prototyp. Tak, tak, tak.
Jeśli chodzi o te zasady zaawansowane, nie?
Tak, oczywiście. Oczy, oczy, oczywiście. No na ten, po, na ten moment jest to y, po prostu y, Działająca gra, która też szyje po prostu z, z, z kilku, z kilku znanych już mechanik, tak? Nie jak gdyby odkrywa niczego na nowo, ale też powoduje, że faktycznie no, musimy ruszyć szarymi komórkami, tak? To nie jest tak, że wejdziemy w nią i, i po prostu już wszystko widzimy i, i, i samo jest to, jest to jakimś takim samograjem.
Samo przyjdzie.
Więc, więc tutaj jednak, jednak trochę zaangażowania po prostu potrzebujemy, tak? No, trudno mi tutaj też jak gdyby dźwigać tę ocenę bardziej, bo tak jak Adaś mówi, tak, nie znamy finalnego po prostu wykonania tego produktu, więc, więc to też po prostu ani nie ciągnie tej oceny jakoś tam w dół, ani nie, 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 nie ciągnie jej w górę, nie?
Mhm.
Dobrze, moi drodzy, no to co, mamy to. Jeszcze raz bardzo serdecznie zachęcamy do tego, żeby sobie kampanię Candy Hunters na GameFoundzie po prostu sprawdzić, zaobserwować ewentualnie, żeby tam właśnie otrzymywać mailowo czy informacje o starcie kampanii, czy jakichś aktualizacjach. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy Smart Flamingo za przekazanie tego prototypu właśnie do zaprezentowania Wam, widzom bestii, i ogrania na naszym streamie. I dziękujemy przede wszystkim naszym patronom, dzięki którym właśnie nasze materiały powstają w takiej formie i w takiej jakości, czyli Wspieracz Anonimowy, Rizor, Razem Mamy Wszystko, Misiu, Patel S M P, Zakazany Nick, Kawa oraz Garyś. Bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy. Zachęcamy Was do y, subskrybowania nas na Twitchu, YouTubie, lajkowania naszych y, innych kan- kanałów y, w social mediach. A tymczasem żegnamy się już z Wami i do zobaczenia w kolejnych materiałach, a widzów transmisji Twitch poprosimy o pozostanie jeszcze, bo będziemy jeszcze grali.
Tak, to jeszcze nie koniec na dzisiaj, także trzymajcie się, do zobaczenia i nie, nie uciekajcie zbyt daleko. Pa, pa. Trąciłem kota.
Ojej, odda ci na pewno. <laughs>
Dziękujemy za streama.
Planszowe Bestie. Zapraszamy ponownie.